Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca w serii Moto Info. Przygotowałem dzisiaj dla Was w sumie tylko cztery tematy, tylko ten czwarty będzie trochę bardziej rozbudowany, bo seria wad i zalet, tutaj będzie dzisiaj temat Fiata TIPO, ale tego bardziej współczesnego, produkowanego po 2015 roku, bo też żeście o to auto dosyć często pytali. Oczywiście jak macie swoje kolejne propozycje, zadawajcie je w komentarzach, a ja będę mówił o wadach, zaletach, polecanych silnikach, co w tych autach jest dobrego, złego, co ciekawego. Będziemy się z tym mierzyć, ale dobra, zacznijmy sobie od pierwszego tematu. Już taką lekką zimę mamy, no drobne przymrozki, coś tam się zaczyna dziać, więc małe podsumowanie zjeżdżenia elektrykiem, Jeepem Avengerem EV. Odebrałem go w kwietniu i powiedzmy, że od kwietnia do września to średnie zużycie energii było na poziomie 16,4 kWh, ale teraz, no tak powiem szczerze, trochę skoczyło w górę, szczególnie w grudniu, gdzie było lekkich przymrozków, parę tam -5, -6 zaczęło się zdarzać i dniowe zużycie energii przy normalnej eksploatacji, bez żadnej jakiejś tam trasy wokół komina, trochę drogi pozamiejskiej, no już kształtował się na poziomie mniej więcej 23-24 kWh, a na takich krótkich dystansach na zasadzie 3-4 km gdzieś tam do sklepu bez rozgrzewania jakiegoś w garażu, bo ja elektryka w garażu nie trzymam, już bliżej 30-31 kWh, więc różnica jest zauważalna, ale czy finansowo to aż ma takie przełożenie? I właśnie weźmy sobie tutaj tabelkę, którą przygotowałem, weźmy te 24 kWh, już nie będziemy wchodzić tutaj w jakieś wyższe pułapy, żeby też nie naginać w żadną ze stron. Fotowoltaiki to dzisiaj nie liczę, no bo umówmy się szczerze, przy takich pogodach no to możemy co najwyżej sobie telefon z niej podładować, więc bierzemy standardowy prąd z gniazdka i to od naszego operatora. W przeliczeniu na mojego operatora na stawkę za 1 kWh można powiedzieć jedno, z domowego gniazdka koszt przejechania takim elektrykiem 100 km to jest około 25 zł. Natomiast jeżeli pojechalibyśmy na ładowarkę miejską i mieli jakiś tam abonamencik, żeby nie płacić tych stawek tam po 3,50, tylko powiedzmy w uśrednieniu około 2,50 na w miarę szybką, przecież nikt nie będzie jechał na wolną ładowarkę, żeby 6 godzin tam siedzieć, no to tutaj koszty wzrastają do mniej więcej 60 zł na 100 km. A jak to ma się w przypadku podobnego samochodu benzynowego? Podobne parametry jazdy, przyjmijmy tutaj 7,5 litra średnie zużycie benzyny. W przeliczeniu na aktualną stawkę z dnia, w którym to nagrywam, jest to mniej więcej 42 zł 75 groszy, więc zdecydowanie taniej aniżeli z ładowarki miejskiej, no i trochę drożej aniżeli z gniazdka domowego. Ale jeżeli mamy benzynę z LPG i tutaj z 7,5 skoczyłem już na 9,5 litra gazu plus 0,5 litra benzyny, więc tak staram się naprawdę miarodajnie to porównywać, no to koszt tutaj jest 28 zł i 3 grosze, więc mocno zbliżamy się do tego, ile by kosztowało jeżdżenie autem elektrycznym z gniazdka domowego. Diesel około 6 litrów, przyjmując, byłoby to 36 zł 30 groszy, czyli takie wypośrodkowanie. Natomiast gdybyśmy pojechali na ładowarkę miejską, tak jak ja dwa razy w Warszawie, nie biorąc jakichś abonamentów, no bo raczej jeżdżę wokół komina, no to tutaj koszt przejechania 100 km byłby bliższy 80 kilku złotych, co mogłoby się przekładać mniej więcej na auto spalinowe zużywające około 14 litrów benzyny. No, tutaj jeszcze technologia aż tak mocno nie zabrnęła. Owszem, w autach spalinowych też zużycie benzyny czy oleju napędowego zimą jest większe, no ale aż proporcjonalnie tak mocno nie jest. Dobra, moment jeszcze dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie komunikacyjne i po prostu poszukać najtańszej polisy, ale mieć też świadomość względem tego, że jak wpiszecie swoje parametry, to macie wszystko wyszczególnione w tabelkach, co która firma oferuje za jaką kwotę i warto na to zwracać uwagę, bo czasem w tych samych pieniądzach można po prostu dostać więcej. Ja dodatkowo przechodzę sobie link, który macie w opisie tego filmu. Po zakupie ubezpieczenia zgodnie z regulaminem i wytycznymi otrzymacie zwrot w wysokości 100 zł i są to realne pieniądze, które trafiają później na wasze konta. Dodatkowo jak zakupicie taką polisę, otrzymacie link referencyjny i na podstawie tego linku możecie sobie zarabiać. Za każdą polecajkę otrzymacie 100 zł, limit górny zarabiania do 2000 zł, więc zapewne jest to też ciekawa opcja. Dobra, idziemy do następnego tematu. Teraz kuny. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wsiadacie rano do samochodu, spieszycie się gdzieś na spotkanie, uruchamiacie silnik, a tu nic. Cisza. Mówicie, jej, akumulator się rozładował. Ale mówicie, dobra, spoko, mam jumpstartera w bagażniku, damy sobie radę. Bierzecie tego jumpstartera, podpinacie go pod akumulator i tak patrzycie, to nic nie da, obok wiązka kabli wisi cała porozgryzana. Przyznać się, kto miał taką sytuację. Mój tato mniej więcej 4 lata temu, gdy miał Renault Kadjara, wtedy jeszcze z silnikiem DCI, też miał podobną sytuację, tylko to była taka trochę bombka z opóźnionym zapłonem, bo okazało się, że uruchomił rano silnik, wszystko idealnie, żadnej choinki, nic się nie świeciło, przejechał kilka kilometrów, jakaś lampka od DPF-a się zapaliła, ale tam i dobra, no pewnie jakieś wypalanie w tym momencie, a za kilka kolejnych kilometrów można powiedzieć, że było po ptokach, DPF się zapchał, turbina też tam nie powiem co trafiło, naprawa za kilkanaście tysięcy złotych. Kuna wiedziała, gdzie gryźć. No i właśnie dzisiaj pogadajmy sobie o tym, jak sobie z tym wszystkim radzić. Jedni mówią, że jak już jakaś jedna kuna była przy waszym samochodzie, to druga może być zwiedziona jakby tym zapachem i może też chętnie przyjść, ale jak wyczuje ten zapach, to w drugiej fazie ma agresję i zaczyna gryźć co popadnie. Tutaj to mam wrażenie, że przydałaby się bardziej terapia psychoterapeutyczna, bo z kunami bywa podobnie jak z kretami. Naprawdę ciężko się ich w tym wszystkim pozbyć. Nie zmienia to faktu, że tu raczej nie chodzi o mycie silnika czy nawet ozonowanie z zewnątrz, bardziej chodzi o specjalną chemię, która by neutralizowała zapachy. To też możemy spotkać w internecie. Druga rzecz, która jest niezwykle często stosowana, to odstraszacz ultradźwiękowy. I powiem wprost, trzeba zwrócić uwagę, na co się kupuje, bo jedne są i po 30 zł, jedne po 130 i po więcej. Najczęściej są podpinane bezpośrednio do akumulatora, no bo chodzi o to, żeby one ten sygnał emitowały 24 na dobę, ale tutaj jeżeli bym szukał jakichkolwiek odstraszaczy, to takich, które mają zmienną częstotliwość tego dźwięku, bo kuny mogą się przyzwyczajać do stałej częstotliwości I może okazywać się, że nie będzie to na nie w ogóle działało. Ba, może się okazywać, że na niektóre kuny w ogóle ten odstraszacz ultradźwiękowy nie będzie działał. Oczywiście są też domowe sposoby. Niektórzy mówią, że warto pod maską położyć kostkę od WC, bo ten zapach będzie ją bardzo mocno zniechęcał. Niektórzy mówią, że w drugą stronę warto, jeżeli macie psa, bądź sąsiad ma psa, to trochę sierści pożyczyć, włożyć w woreczek i to zapakować i włożyć pod maskę. Tylko to też jest takie, że należałoby to sukcesywnie co jakiś czas wymieniać, uzupełniać, bo ten zapach też będzie się neutralizował. Niektórzy mówią, że najbezpieczniejszą metodą jest położenie jakiejś ruchomej, znaczy ruchomej, no takiej siatki pod samochodem. Kuny nie lubią, jeżeli grunt jest pod nimi niestabilny i nie będą pod coś takiego podchodziły. Dajcie znać, jakie są wasze sposoby na to, by kuna nie dostała się do waszego silnika. Nie wiem, czy pamiętacie, ale po necie to już od długiego, długiego czasu hula materiał z 2017 roku, gdzie pewien dżentelmen zaczął wyprzedzanie i w pewnym momencie radiowóz zaczął skręcać, no i wbił się w ten radiowóz. I oczywiście wszyscy w komentarzach, co ten facet odwalił jeszcze w radiowóz i tak dalej. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Że ta sprawa ciągnęła się do niedawna jeszcze w sądzie. I zaraz sobie porozmawiamy o wyroku całej tej sytuacji, bo teoretycznie można było powiedzieć, że nie była ona jednoznaczna. I posłuchajcie tego, jak tutaj interpretował to w tym wszystkim sąd. Sąd uznał, że winnym jest kierowca radiowozu. Artykuł 22 Prawa o ruchu drogowym zobowiązuje kierowcę do ustąpienia pierwszeństwa pojazdowi poruszającemu się po pasie, na którym zamierza wjechać, a także wymaga zachowania szczególnej ostrożności przy zmianie pasa ruchu. Przepis ten nakłada również na kierującego skręcającego w lewo obowiązek odpowiedniego zbliżenia się do środka jezdni przed wykonaniem manewru. No właśnie, czyli w założeniu można powiedzieć jedno. Osoba zaczęła wyprzedzać. Tam była linia przerywana, to nie było jakby pełnoprawne skrzyżowanie, które wcześniej już miało linię ciągłą ze swojego rodzaju zakazami. Gdy zaczynał wyprzedzać, ten radiowóz był zbliżony bardziej do środka jezdni, aniżeli do centralnej jakby tutaj osi jezdni. Co za tym idzie, kierujący radiowozem, owszem, zapewne mógł włączyć kierunkowskaz, ale osoba wyprzedzająca w tym momencie mogła go nie widzieć, więc dla wielu osób sytuacja była raczej w drugą stronę, choć tutaj wydaje się ta interpretacja być logiczna w całym tego słowa znaczeniu. Oczywiście zupełnie inaczej by to wyglądało, jeżeli byłaby wcześniej linia ciągła i tutaj ten by zaczął wyprzedzać, byłby wtedy zdecydowanie inny problem. Można powiedzieć, że to też jest swojego rodzaju analogia do tej sytuacji z tym młodym wtedy kierowcą Seicento i panią premier jadącą, gdzie doszło do zderzenia. Podobna analogia, tylko tutaj nikt nie jechał na sygnałach, chociaż można powiedzieć, że też był pojazd uprzywilejowany, ale nie przy użyciu pełnego swojego osprzętu.
No to wady i zalety. Fiat Tipo, ten współczesny, po 2015 roku. Owszem, z jednej strony był to swojego rodzaju kompromis, nazywajmy rzeczy po imieniu, to samochód, który kupujesz nie dlatego, że o nim marzyłeś, tylko po prostu dlatego, że tak twoja tabelka w Excelu ci powiedziała. To trochę tak jak parówka z dyskontu. Jedni ją zjedzą, a drudzy powiedzą, że stek z Argentyny będzie lepszy, ale jedno i drugie nasyci i w sumie można go jak najbardziej zjeść. Po latach przerwy Fiat przypomniał sobie o nazwie Tipo. W 2015 roku zaprojektowano go we Włoszech, ale budowany był w Turcji. Co ciekawe, pierwotną nazwą miało być Aegea, ale Fiat jednak chyba mimo wszystko słusznie zmienił tę nazwę. Zatem co mamy pod maską? Klasyka 1.4 16 zaworów 95 koni, z drugiej strony 1.4 turbo 125 koni, a z trzeciej strony później pojawił się silnik 1.0. Z diesli mieliśmy dwie opcje do wyboru, 1.3 i 1.6. No to przejdźmy sobie do wad i zalet. Zacznijmy w pierwszej kolejności od zalet. Prawda jest taka, że to auto jest niezwykle przestronne, szczególnie chodzi mi o wersję sedan, jak i kombi, gdzie faktycznie tego miejsca jest dużo. Nadwozie jest wydłużone, rozstaw osi jest zwiększony i można powiedzieć jedno, że jest to takie pełnoprawne pięcioosobowe auto. Oczywiście mówimy o raczej mniejszym segmencie miejskim, ale mimo wszystko można tam swobodnie podróżować. Ma duży bagażnik, nie mówię tutaj o tym liftbacku, hatchbacku, bardziej tutaj mówię o sedanie i o kombi. Naprawdę można się spokojnie w to auto spakować. Z trzeciej strony no nie jest naszprycowane elektroniką. Wiadomo, tu chodziło o to, żeby nie generować jakichś dużych kosztów, no ale z drugiej strony im mniej elektroniki, tym mniej rzeczy do zepsucia. Jak ktoś szuka fajerwerków, to raczej nie tutaj. Z kolejnej strony koszty eksploatacji, to auto raczej tanio się serwisuje. No i dobre jednostki, ale o tym za chwilę też opowiem. No i przejdźmy sobie do wad, no bo jak każde auto, to i to też posiada wady. Zapewne ta maszyna losująca w postaci manualnej skrzyni biegów, no nie była do końca idealna i czasem można było biegi pomylić, ale to we Fiatach się dosyć często zdarzało, że w tych dawniejszych latach mieli jednak problem z doborem precyzyjnych skrzyni biegów. Kolejna sprawa, mówiłem owszem, że elektroniki jest mało w tych samochodach, że nie są ją naszprycowane, nie zmienia to faktu, że nawet i ta drobna elektronika potrafiła sprawiać psikusa. Szczególnie chodziło o jakieś pierdółki, bo na przykład się zaświeciła kontrolka, że jakaś lampka jest przepalona, mimo że ona się świeci, bądź były jakieś problemy z systemem start-stop. Więc bywało i tak. Kolejna sprawa, mało efektywna klimatyzacja, szczególnie przy wersjach silnikowych trochę słabszych, gdzie przy dużych upałach, no ona nie była w stanie tak schłodzić idealnie auta, jakby się chciało. No i przy silniku 1.4 16 zaworów 95 koni zauważyłem jedno, to podczas testów jeździłem autem, które miało około 5000 km, że strasznie wysoko brało sprzęgło. Dajcie znać, czy w innych autach też tak było, że trzeba się po prostu do tego mocno przyzwyczaić, że łydka się nieźle musiała tutaj wypracować w tym wszystkim, no i ta płynność jazdy wymagała przyzwyczajenia do tego, żeby tym autem nauczyć się jeździć.
No i zatem jakie silniki? Owszem, ktoś powie, Waldek, ten 1.4 16 zaworów, 95 koni, bardzo fajna jednostka, dobra pod LPG. Zgadzam się, tylko ten silnik lubił olej, żebyśmy mieli też tego tutaj świadomość, może to nie jakieś tam hektolitry, jak to często bywało przy TSI, ale tak lubił ten silnik olej. Dla mnie, jeżeli chodzi o benzyniaki, szczególnie teraz na rynku wtórnym, bo na pierwotnym to ta różnica cenowa trochę była, no to najlepszą opcją jest 1.4 turbo, 125 koni, to jest taka najbezpieczniejsza, w cudzysłów biorę, ale oczywiście klasyka w wykonaniu Fiata i ten silnik jest naprawdę bardzo dobry i również nadaje się do LPG, więc można powiedzieć, że swojego rodzaju kompromis, ale z drugiej strony te mniej więcej 30 koni więcej, szczególnie na trasie, oddaje, bo ten 1.4 95 koni, no na trasie, no to trzeba było pisać podanie o zmianę biegu i o przyspieszenie. Kolejna sprawa to silniki wysokoprężne. No tutaj, tak jak mówiłem, nie masz tak mega rozbudowanego wyboru i oba są niezłe. Zarówno ten 1.3, jak i ten 1.6. Nie zmienia też to faktu, że ten 1.3, jak weźmiemy sobie więcej osób na pokład, może być zdecydowanie za słaby. No i kultura pracy tego 1.3 no też jest taka, tak jakbyście, nie wiem, do pralki śrubki wrzucili i włączyli na wirowanie. Oczywiście w salonie początkowo różnica cenowa była spora między jedną a drugą jednostką, teraz wydaje się zdecydowanie mniejsza, bądź nawet się niejednokrotnie zrównała. Jeżeli macie na rynku wtórnym wersję z 1.6, chcecie diesla, to tak, to może być najbardziej sensowny wybór, tym bardziej, że on bardzo często występuje w wyższych wersjach wyposażenia. No i tak na podsumowanie, oczywiście to auto to swojego rodzaju kompromis. No, możecie mieć przykładowo 10-letnie TIPO bądź na przykład 20-letnie BMW, to już zależy po prostu od Was. Czy plastiki w środku skrzypią i są tandetne? No, na pewien sposób tak, chociaż mimo wszystko i tak uważam, że ta deska rozdzielcza jest zdecydowanie lepsza, jak chociażby w podobnych Daciach z tego samego rocznika. A co miało trzeszczeć, to już pewnie dawno odpadło. Jest to kompromis, ale z drugiej strony dostajemy kawał samochodu z dużym bagażnikiem, przestronnym wnętrzem i na pewno nie jakoś bardzo awaryjnym, a co ciekawe, niezwykle tanim w eksploatacji, jak i serwisowaniu. Nie zmienia to faktu, że może być to naprawdę poprawny samochód. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!